Generał Sylwester Kaliski, naukowiec, wojskowy, patriota. I człowiek, który był o krok od stworzenia polskiej bomby atomowej. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku ginie w dziwnym wypadku. Fiat sto dwadzieścia pięć P, prosta droga, niewielka prędkość. Brak śladów hamowania, on nie żyje. Towarzyszka przeżywa. Śledztwo błyskawiczne, brak ekspertyz. Brak sensownych odpowiedzi. A Kaliski wcześniej mówił, boję się o swoje życie. Kto mógł go chcieć uciszyć? Czy Moskwa uznała, że polski atom to za dużo? A może K G B nie pozwoliło, by P R L poszedł za daleko? Do dziś nie ma dowodów. Ale jedno jest pewne. Zginął człowiek, który wiedział za dużo. Cofnij i obejrzyj jeszcze raz. Bo historia czasem zostawia ślady, których nie wolno ignorować.